Od braku numerka na drzwiach mieszkania, po chodzenie po złej stronie chodnika. Kuriozalnych rzeczy, za które możecie zostać ukarani przez funkcjonariuszy policji w Polsce, jest jeszcze więcej. W tym odcinku przedstawię wam dziesięć najgłupszych rzeczy, za które możecie dostać w Polsce mandat. Zachęcam jeszcze do wbicia na mojego Instagrama, jego nazwa to po prostu Gdzie Taniej. Numer jeden. Za przepłacenie za bilet w autobusie. Jedna z mieszkanek Gdyni pewnego dnia jechała trolejbusem z Sopotu. Bilecik oczywiście został prawilnie skasowany chwilę po wejściu do pojazdu. Bilet normalny kosztował trzy złote, a ta skasowała bilet opisany jako całodobowy ulgowy, czyli dwukrotnie droższy. Jak możecie się domyślać, Kanary okazały się bezlitościwe, wlepiając mandat można by powiedzieć niewinnej kobiecie. A wy co o tej sytuacji sądzicie? Numer dwa. Za udzielenie pierwszej pomocy. Jeżeli kiedykolwiek udzielaliście pierwszej pomocy, wiecie, że w takiej chwili człowiekiem targają takie emocje, których nie da się opisać. W ferworze ratowania życia ludzkiego nierzadko zdarza się człowiekowi przeklnąć. Za takie przewinienie pewien policjant wlepił mandat w wysokości stu złotych mężczyźnie, który ratował osoby, które ucierpiały w wypadku autobusowym. Założę się, że taka osoba następnym razem zastanowi się dwa razy nad tym, czy warto w ogóle udzielać pierwszej pomocy, bo jak widać, za to również można w Polsce zostać ukaranym. Numer trzy. Załamanie przepisów w nieistniejącej miejscowości. Mieszkaniec pewnej małej miejscowości otrzymał mandat z fotoradaru za przekroczenie prędkości w miejscowości Trasa. Okazuje się jednak, że nie ma w Polsce w ogóle takiej miejscowości. Zamiast mandat anulować, sąd postanowił wpisać inną, pobliską miejscowość i tym sposobem ściągnięto należność. Zastanawia mnie tylko jedno. Jeżeli jakiejś miejscowości w ogóle nie ma na mapie, to która miejscowość jest miejscowością pobliską dla nieistniejącej miejscowości? W takim przypadku za mandat nasz bohater powinien zapłacić nieistniejącymi pieniędzmi. Numer cztery. Za zbyt wolną jazdę. Nie ma wątpliwości, za nadmierną prędkość mandat się należy, to przecież zagrożenie ruchu. Jeżeli jedziesz za wolno, możesz otrzymać mandat w wysokości do dwustu złotych. Na autostradzie wydaje się to w sumie logiczne. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że mandat dostał pewien z mieszkańców małej miejscowości nieopodal Poznania, gdzie swoim sejczentem wracał z pracy do domu z prędkością dwudziestu kilometrów na godzinę. Ciągnął on za sobą kilkusetmetrowy sznur samochodów, ale czy mandat w ogóle mu się należał? Sam nie wiem. Numer pięć. Za bycie niepełnosprawnym kierowcą, któremu zajęto miejsce dla niepełnosprawnego. Pewnie nieraz widziałeś jakiegoś buraka w drogiej furze, który jak lord zajmuje sobie dostatecznie szerokie miejsce dla jego limuzyny. Miejsce przeznaczone właśnie dla osób niepełnosprawnych. Jest to według mnie popularne wśród pewnej grupy społecznej. Jeden z niepełnosprawnych, który chciał stanąć na swoim miejscu, stanął zaraz obok, bo to było właśnie zajęte. Po szybkim załatwieniu swoich spraw wrócił do auta, otrzymując w nagrodę siarczysty mandat.
Numer sześć. Za zbyt szybką jazdę na rowerze. Zacznijmy od tego, że nie musisz posiadać prędkościomierza rowerowego. To nie jest karalne. Ukarany natomiast możesz zostać za nadmierną prędkość. Pewien osiemnastolatek przekroczył dozwoloną prędkość o szesnaście kilometrów na godzinę i otrzymał mandat od policjanta. I jak tutaj egzekwować przepisy dotyczące maksymalnej prędkości, gdy nie ma obowiązku posiadania prędkościomierza rowerowego? Numer siedem. Za brak numeru na drzwiach. Kolejnym absurdalnym wykroczeniem jest wykroczenie związane z opisem twojego mieszkania, a dokładniej numeru na drzwiach. Prawo jest nieubłagalne. Mieszkanie powinno być oznaczone numerem widocznym dla wszystkich. Za brak takiego oznaczenia policjant może wlepić mandat. Czasy bycia nienamierzalnym dawno się skończyły. Numer osiem. Za śpiewanie w miejscu publicznym. Pan Ireneusz przez ponad trzy lata śpiewał i grał na instrumentach na warszawskim rynku. Przez trzy lata nikomu to nie przeszkadzało. Nikomu prócz naszej kochanej Straży Miejskiej, która w końcu wlepiła starszemu człowiekowi mandat w wysokości trzystu złotych za zakłócanie spokoju w miejscu publicznym. Numer dziewięć. Za maskotki w samochodzie. Wieszanie w samochodzie różnego rodzaju gadżetów, maskotek, świeżaków może i ma swój urok, ale jeżeli ich rozmiar jest za duży, policjantowi może się to nie spodobać. To wszystko ma sens, jeżeli mówimy o szybach. Za ograniczanie widoczności grozi oczywiście mandat, ale czy wiedzieliście, że za blokowanie dostępu do przycisków i przełączników również można go dostać? I to w wysokości równej pięciuset złotych. Numer dziesięć. Za zrobienie sobie samemu krzywdy. Mieszkanka miejscowości w województwie zachodniopomorskim otrzymała mandat w wysokości dwieście pięćdziesiąt złotych za wypadek rowerowy. Pani, która jechała rowerem, przewróciła się na przejeździe kolejowym i wpadła na tory. Oczywiście nikt poza nią nie ucierpiał. W szpitalu odwiedzili ją jednak policjanci, nakładając karę za stworzenie zagrożenia dla bezpieczeństwa ruchu drogowego. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie. Czy uważacie, że mandaty te były wystawione słusznie, czy bezpodstawnie? Czekam również na opowieści związane z wami, jeżeli mówimy o kwestii wlepiania mandatów.